Tor Modlin to jedna z trzech aren, na których będą odbywać się szkolenia Mercedes-Benz Safety Experience. Właścicieli tej marki szkolą między innymi piloci rajdowi.
Wydaje mi się, że chyba piloci rajdowi mają najwięcej cierpliwości, najwięcej czasu spędzają na prawym fotelu, więc e, mamy trochę we krwi ten spokój i przekazywanie informacji.
Grupa kierowana przez Roberta Hundlę, czyli byłego rajdowego mistrza Polski z Grzegorzem Grzybem, to znakomicie zgrany zespół. Instruktorzy, co ważne, w bardzo cierpliwy i precyzyjny sposób odkrywają detale sztuki bezpiecznej jazdy.
Tak naprawdę nie pokazujemy tu tylko i wyłącznie, jak jeździć, ale pokazujemy również systemy, które wykorzystywane są w samochodach Mercedes-Benz.
Uświadamiają jednocześnie, ile zależy od kierowcy, a ile od technologii.
Rozpędzam, ustawiłem limiter na trzydzieści kilometrów na godzinę. Jadę prosto na przeszkodę, odwracam się do ciebie do tyłu i chyba stoimy przed, stoimy przed. Nogę mam cały czas na gazie. Mhm. Dopiero w tym momencie zdjąłem nogę z gazu. Auto stoi przed przeszkodą.
Gama ćwiczeń na Mercedes-Benz Safety Experience jest bardzo różnorodna. Okazuje się jednak, że wielu kierowców popełnia błędy podczas pozornie prostych czynności, błądząc w dawnych stereotypach, które przy obecnych technologiach mogą bardziej zaszkodzić niż pomóc.
Myślę, że jednym z większych problemów jest na przykład proces hamowania. Bardzo często do dzisiaj ludzie, pomimo tego, że A B S już króluje w samochodach od kilkunastu albo kilkudziesięciu lat, osoby te hamują pulsacyjnie, co jest olbrzymim błędem. Ale oczywiście takich nawyków negatywnych jest bardzo, bardzo, bardzo wiele. Najprostszym jest i najbardziej istotnym niepoprawne trzymanie rąk na kierownicy.
To tyle z wizyty na torze Modlin podczas Mercedes-Benz Safety Experience, bardzo przydatnego szkolenia z zakresu bezpiecznej techniki jazdy. Myślę, że będzie to bardzo dobra opcja dla każdego początkującego kierowcy, ale także doświadczonego, który, który jednak nie miał styczności z tego typu szkoleniami. Pamiętajcie, zawsze z nich coś wyniesiemy, zawsze regularne przede wszystkim też trenowanie tych wszystkich technik wyrabia w nas znacznie lepsze instynkty, umiejętności, refleks, który jest bardzo przydatny na drodze, kiedy mamy naprawdę sytuację mocno awaryjną. Wtedy każdy ułamek sekundy czasem liczy się niezwykle mocno, ponieważ może to nam uratować życie. Także przyklasnąć Mercedesowi za dołączenie już drugi rok do grona producentów, którzy organizują tego typu bardzo potrzebne szkolenia. Brawo!